Siemanko, widzę.
Widzowie, wreszcie odblokowaliśmy to.
Mogę zresetować komputer.
Dobra.
To będzie szybko, obiecuję. Od razu dzwonię.
To zaczekajmy, widzowie, chwilę. Mamy wszystkie oczy. To ja wam wszystko opowiem tutaj. To pa chwilę. To ja wam, widzowie, wszystko opowiem. Co tutaj się ogólnie dzieje. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie na to. Wszystkie oczy kresu. Odblokujemy end. Odblokujemy end. Zwróć wszystkie oczy do kresu. Twierdzy. Ja nie wierzę, ale to jest fajne teraz, widzowie. Ja nie wiem. Jest tak fajne, że wy nawet tego nie wiecie. Takie genialne, się tak cieszę. Wreszcie. Wreszcie. Jakby coś nie dziwcie się. Halo?
Dobra, ja już uruchomiam dungeon.
No szybko.
Dobra, ja już uruchomiam dungeon. Silnik mi się ładuje.
To...
Dobra, już Mojang mi się... Dobra, mi się... Szybko, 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 szybko. Zawsze nie wiem z jakiego powodu, ale widzowie zawsze klaszczę, jak mi się coś podoba. No prawie zawsze. Bo nie mogę przecież palić stół. Dobra, dołączę do ciebie. Ale ogólnie ja będę się tak trząść po tym.
Ale oni są słabi.
A jakby co... Nie, nie będą tak słabi.
No nie, ale to na domyślnym truje. Która jest najmniejszą poziomem.
Wiesz, że będzie są elytry?
Elektry?
No.
Naprawdę?
No.
A skąd wiesz?
No bo oglądałam tyle gameplay.
<gasps>
Oczy kresu. Liczba oczekuje brakujących oczy kresu. Ej, miałam rację. Liczba brakujących oczu kresu. 6.
No tak. No, było napisane zresztą. Ale ja się teraz cieszę, nie?
No ja też. Ja nie umiem tego prasić. Widzowie, to będzie... Czekaj, ja też zacznę. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Dungeon. Dzisiaj zagramy z wujaszkiem.
Tak, mamy wszystkie oczy kresu, idziemy je zwrócić. Dosłownie.
Trochę za późno włączyłam nagranie, ale... Czekaj. Czekaj.
To trzeba. A, pokonać trzeba wszystkie. Umieść oczy kresu. Ej, mogę ja umieścić? To ja zobaczę.
Okej, ja pewnie nie mogę, ale zobaczysz.
Okej, ja pewnie nie mogę. Ale zobacz.
Może pojedynczo się.
Może pojedynczo się to robi.
Ale zaczekaj.
Ale zaczekaj.
Jest.
Ej, jest.
Ej,
Nie pomijam animacji.
Nie pomijamy.
nie pomijam animacji.
Widzowie. End!
Ej, tego się nie da pominąć.
Nie da się.
Ej, tego się nie da pominąć.
Nie da się tego pominąć, więc...
Nie da się tego pominąć.
Ej, nacisnąć przycisk? Nie, dobra, nie ryzykuję.
Nie da się.
Nie da się.
Nie da się. Aha, widzowie. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Bo nie ma żadnych napisów. Nie widziałam przynajmniej. Nie chciałam się patrzeć.
A ja nie mam dźwięku, to jest najgorsze.
Ja też.
O nie.
O nie, co się stało?
A to on stworzy się bardzo zły. On będzie bardzo dobrym bossem. Potwierdź przez...
Potwierdź!
Dobra. Babcia mówiła. Nie, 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 nie bo na
Dobra, słuchaj, to za godzinę możemy się połączyć, bo ja, wiesz, mam 2 godziny.
O! Fajnie się stało.
To za godzinę się połączymy, okej?
Ale teraz?
To pa! Za godzinę się połączymy. Pa!